Zabij, zabij, szeptał Marcelowi do ucha wychudzony rogaty demon z dwoma okrągłymi lustrami zamiast oczu. Czego ode mnie chcesz? A nie mogę się ruszać. Zabij ją, krzyknął demon, przybliżając twarz do twarzy nieruchomego ze strachu chłopca tak, że ten mógł zobaczyć odbicie swojej przerażonej facjaty w jego lustrzanych oczach. Przestań, przestań, Marcel! Marcel zerwał się z łóżka cały spocony. Adek, to ty? Miałeś jakiś koszmar i krzyczałeś, to cię obudziłem, powiedział starszy brat Marcela, Adrian, z lekkim uśmiechem politowania. Uff, chwała Bogu, to tylko sen, odetchnął Marcel. Wstawaj, braciszku, już południe, za godzinę masz randkę. Pamiętasz w ogóle? Tak, już się zbieram, powiedział Marcel, wstając z łóżka i wybiegając z pokoju do łazienki. Była sobota. Marcel wreszcie odespał ciężki tydzień pracy po 12 godzin na budowie. Praca ciężka, jednak dobrze płatna, a 22-letni Marcel Szarak zbierał na samochód, bo dość już miał jeżdżenia wszędzie rowerem. Żałował tylko, że gdy już go kupi, nie będzie mógł przewieźć nim świętej pamięci mamy, która umarła na raka rok temu. Wyjechał z domu o 12:30. Jechał do sąsiedniej miejscowości, by spotkać się z dziewczyną poznaną w internecie, Agnieszką. Mieli się spotkać pod wielkim dębem na skraju lasu. Pedałując spokojnie, Marcel myślał o tym, czy na żywo będzie mu się rozmawiać z nią tak samo dobrze, jak przez internet. Mijając przystanek, zerknął na swoje odbicie w szybie i momentalnie spadł z roweru, mocno ścierając sobie łokieć i kolano. Jednak nie to zajmowało jego myśli, gdy już wstał, bowiem w odbiciu szyby zamiast siebie zobaczył odbicie jadącego na rowerze demona, który dzisiaj mu się śnił. Co jest? Szepnął sam do siebie przerażony, z grymasem bólu na twarzy. Raz jeszcze spojrzał na swoje odbicie w szybie przystanku i tym razem wszystko było w porządku. Cóż, dzisiejszy koszmar musiał mocno podziałać na jego psychikę. Tak pomyślał, podniósł rower i pojechał dalej. Na miejsce dojechał o 12:45. Usiadł na ławce pod dębem i zaczął przyglądać się ranom odniesionym na skutek upadku na rowerze. Cholera jasna, co ona sobie o mnie pomyśli, powiedział pod nosem Marcel z miną zażenowania. A kuku, zza wielkiego drzewa zabrzmiał przyjemny, lekko piskliwy dziewczęcy głosik. Agnieszka? Marcel lekko zszokowany wstał.
Cieszę się, że wreszcie się widzimy, Marcelku. Agnieszka uśmiechnęła się. Na żywo była jeszcze piękniejsza niż na zdjęciach. Miło mi poznać, jestem Marcel. Wydukał lekko zawstydzony, wyciągając rękę w geście powitania. Agnieszka, mi również. Zamiast podać mu rękę, od razu go przytuliła. Cieszę się, że w końcu się widzimy. Nie mogłam doczekać się tej chwili. Marcelowi zaczęło szybciej bić serce. A co to? Hej, co ci się stało? Zauważyła jego starty łokieć, a chwilę później kolano. Najechałem tutaj na tym gracie i mi się łańcuch wciął w zębatkę jakoś, no i poleciałem. <laughs> Skłamał Marcel, nie chcąc mówić jej czegoś w stylu: a jechałem, zobaczyłem w szybie przystanku odbicie zamiast siebie, to rogatego demona z lustrami zamiast oczu i się wywaliłem. Nie przejmuj się, nie boli, dodał tylko. Rozmowa kleiła się, Marcel i Agnieszka spędzili miło kilka godzin, gadając o wszystkim i o niczym. Gdy już rozeszli się i każdy zmierzał do swojego domu, Agnieszka krzyknęła jeszcze z oddali. Tylko uważaj, jak będziesz jechał, żebyś się nie zabił. Zabił. Marcel, słysząc to słowo, na ułamek sekundy stracił kontrolę nad kierownicą, ale tym razem się nie wywrócił. Dzięki, papa, ty też na siebie uważaj, krzyknął. Zabił, zabij, zabić. Marcel czuł, że po dzisiejszym koszmarze każda odmiana tego słowa będzie go jakoś drażnić. I jak tam? Udała się randka? Krzyknął z oddali siedzący na ławce przed domem Adrian, widząc wracającego na rowerze brata. Marcel podjechał do niego tak, że przednie koło roweru zatrzymało się parę centymetrów przed jego nogami. Adrian lekko się poderwał. A dobrze, pożyjemy, zobaczymy. Idę pod prysznic, bo się spociłem tą całą jazdą, odpowiedział uśmiechnięty Marcel. Wchodząc do łazienki, przyjrzał się sobie w lustrze. Muszę iść do fryzjera, pomyślał, ściągając ubranie. Niespodziewanie, zanim ściągnął koszulkę, przez ułamek sekundy mignęła mu w lustrze znów ta przeklęta rogata głowa z lustrami zamiast oczu. Jednak gdy po zdjęciu koszulki spojrzał ponownie, ujrzał znowu siebie. Ja pierdzielę, chyba jestem bardzo zmęczony, powiedział sam do siebie przestraszonym głosem. Przez kilka następnych dni Marcel na krótką chwilę widział w odbiciach lustra, wody, różnych szyb, sylwetkę lub twarz tego cholernego monstrum.
Jakoś dziwnie denerwowało go też wiadome słowo. Uważaj, bo spadniesz i się zabijesz. Weź zabij tego komara. Jak to zepsujesz, to cię zabiję. Zaczął się poważnie martwić o swoje zdrowie psychiczne oraz o to, że zarówno Agnieszka, z którą od pierwszego spotkania widział się prawie codziennie, jak i rodzina zaczną podejrzewać, że coś z nim jest nie tak. Gdyby jego mama żyła, zwierzyłby się jej. Powiedział o swoim problemie, a ona na pewno byłaby mu w stanie pomóc. Jednak w końcu senny demon z lustrzanymi oczami, jak i nerwy po usłyszeniu wszystkich odmian słowa zabić, dały mu wreszcie spokój. Minęły 2 tygodnie. Marcel kupił wreszcie wymarzony samochód i postanowił na pierwszy strzał pojechać nim do fryzjera. Boże, jak ja kocham tą Agnieszkę. Może z kolejnych kilku wypłat uzbieram na pierścionek zaręczynowy. Ale czy to nie za wcześnie? Znamy się w sumie od kilku tygodni. Mamo, szkoda, że jej nie poznałaś. Myślał głośno Marcel. Na tych myślach minęła mu cała trasa, zaparkował więc swoją maszynę. Dzień dobry. Dzień dobry, pan Marcel Szarak. Tak, byłem dziś umówiony na strzyżenie. Proszę siadać na fotel. Marcel usiadł przed wielkim lustrem, a pani fryzjerka zaczęła swoją pracę. W pewnym momencie włos wpadł Marcelowi do oka. Nieunikniona walka z łaskoczącymi włosami. Jak nie do oka, to na policzek. Jak nie do nosa, to do ust. Marcel tego nienawidził, zresztą jak chyba każdy. W końcu pani fryzjerka rzekła: proszę nie wiercić tak głową, bo pana przypadkiem tymi nożyczkami zabiję. Po ostatnim słowie Marcel znieruchomiał. Oblał go zimny pot, zamknął na sekundę oczy, a gdy je otworzył, w wielkim lustrze tuż przed nim zobaczył w odbiciu jego. To znowu on. Szczerzył nienaturalnie szeroko zęby i patrząc lustrzanymi oczyskami rzekł: dawno się nie widzieliśmy. Marcel krzyknął, a fryzjerka razem z nim, nie wiedząc co się dzieje, gdyż tylko Marcel widział owe monstrum. Zabij ją! Krzyknął z lustra rogaty demon. Krzyknął tak samo jak w pamiętnym koszmarze. Marcel zerwał się i wybiegł z salonu, odpalił samochód i ruszył w stronę domu ciężko dysząc. Kierując, czuł, że oblewa go na przemian zimny i gorący pot. Po chwili zaczął czuć zawroty głowy, więc postanowił się zatrzymać, jednak zanim zdążył wcisnąć hamulec, w odbiciu przedniej szyby swojego auta zobaczył go. Powiedziałem zabij. Dlaczego uciekasz? Krzyczał potwór. Przerażony chłopak stracił przytomność. Marcel uderzył w drzewo. Cudem przeżył.
W szpitalu stwierdzono u niego schizofrenię paranoidalną, dlatego 3 tygodnie później przeniósł się z jednego szpitala do drugiego. W psychiatryku odwiedzali go wszyscy jego bliscy. Wszyscy prócz Agnieszki. Po tygodniu pobytu w szpitalu psychiatrycznym zerwała z nim przez SMS-a, za powód podając, że nie będzie w związku z obłąkanym typem. Marcel stracił też pracę, całkowicie się załamał. Minęły 2 tygodnie. Marcel zmienił się, schudł ponad 10 kilogramów, zaczął poruszać się jak zombie. Dzień w dzień, godzinami chodząc po korytarzu pełnym chorych, bez żadnej mimiki na oschłej, bladej twarzy. Pewnej nocy wstał ze szpitalnego łóżka i poszedł do łazienki zrobić siku. Spojrzał w lustro i już wiedział, co w nim zobaczy. Tym razem jednak demon był znacznie grubszy, pulchny na twarzy. Zniszczyłeś mi życie, zaczął mówić Marcel, tym razem bez lęku, a ze złością. Ha, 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 zaśmiał się demon. Te śmieszne leki, które ci dają, nic mi nie zrobią. Popatrz, jak dobrze mnie karmisz swoim strachem. Sporo przytyłem, ty za to schudłeś. Odebrałem ci już samochód, pracę, dziewucha. Co będzie następne? Mówił potwór drwiącym głosem. Marcel popatrzył w lustro tak nienawistnym i straszliwym wzrokiem, że sam rogaty się przeraził. Następne będzie życie, jednak wraz ze mną zginiesz także ty, gnoju. Krzyknął Marcel, po czym uderzył pięścią w lustro, rozbijając je. Wziął w dłoń kawałek rozbitego szkła i przyłożył sobie do gardła, po czym wykonał szybki ruch ręką. Marcel poczuł ciepło. Zanikającym wzrokiem spojrzał w resztki rozbitego lustra. Nie ma go. Pozbyłem się go. Nareszcie. Marcel stracił przytomność i osunął się na podłogę. Po jakimś czasie poczuł, że odzyskuje świadomość, jednak ta świadomość była jakaś inna. Nagle usłyszał: Marcelku, już dobrze, już dobrze. Otworzył oczy i w jednej chwili wielkie jak groch łzy zaczęły spływać mu po policzkach. Mama? Rodzicielka, której Marcel nie widział od jej śmierci, uśmiechnęła się, po czym wzięła go w matczyne objęcia i razem odlecieli do krainy wiecznego odpoczynku jako anioły. Minął jakiś czas. Adrian Szarak klęczał, pochylając się nad grobem mamy i Marcela.
To on rozumiał swojego chorego brata najbardziej i choć nie mógł nawet sobie wyobrazić jego cierpienia, uświadomił sobie jakiś czas temu, że choroby psychiczne są w pewnym sensie gorsze od tych dotykających ciało, ponieważ gdy chorujesz na to świństwo, nikt nie widzi twojego cierpienia, przez co masz wrażenie, że ludzie cię nie rozumieją, że mają cię za dziwaka. Niestety często właśnie tak jest. Jesteś w swoim koszmarze całkiem sam. Ludzie widzą twoje rany, widzą twoje cielesne urazy, ale nikt oprócz ciebie nie widzi tych strasznych rzeczy, które funduje ci schizofrenia. Ale mam nadzieję, że u ciebie już dobrze, braciszku. Pozdrów mamę, szepnął Adrian, po czym wstał i zapalił znicz. Autor opowiadania Adrian Setla. Czytał Quadrotes. Odcinek powstał przy wsparciu patronów oraz wspierających w serwisie YouTube Krzysztofa Drozdowskiego, Kalusi, Kamila Słodowskiego, Syrenki Ladacznicy, Tomalizma, Quazara, Bartosza Chwalisza, BrutalDropa, Jana Piwowarczyka, La Croix, yooyoymodo oraz Arkadiusza Waszkiewicza. Do usłyszenia.